Bydgoskie Zakłady Przemysłu Gumowego Stomil S.A. mogą poszczycić się ponad 85-letnią tradycją w produkcji wyrobów gumowych. W latach 20. firma pracowała pod nazwą Kauczuk, którą w 1970 roku zmieniono na Stomil. W 1998 roku zakład został przekształcony w jednoosobową spółkę Skarbu Państwa. Dzisiejsza pozycja Stomilu Bydgoszcz na krajowym rynku jest bardzo silna. Jesteśmy jedynym producentem węży wysokociśnieniowych w Polsce, a dzięki 35-letniej tradycji eksportu mamy ważną pozycję na rynkach międzynarodowych. Komplementarna produkcja wyrobów gumowych oraz wysoko wykwalifikowana kadra to dwa główne atuty Stomilu Bydgoszcz. Wysokie wymogi jakościowe naszych klientów spełniamy bez zastrzeżeń. Produkcja oparta jest na najwyższych standardach zgodnych z systemem zarządzania jakością ISO 9001:2000, która pomaga w realizacji nawet najbardziej złożonych wymagań naszych klientów. Wprowadzane innowacje pozwalają utrzymać przedsiębiorstwu wysoką pozycję w sektorze producentów artykułów gumowych oraz stanowią podstawową drogę rozwoju dla Stomilu, co wiąże się z realizacją najbardziej nietypowych zleceń. Ciągłe modernizowanie produkcji i nowoczesne procedury zarządzania zaowocowały dynamicznym rozwojem rynku zbytu i zaufaniem klientów na całym świecie, a najlepszą jakość naszych produktów dokumentują certyfikaty polskie, jak również amerykańskie, ukraińskie, rosyjskie i czeskie. Produkty Stomilu trafiają na wszystkie kontynenty świata. Stomil Bydgoszcz specjalizuje się w produkcji węży hydraulicznych według normy europejskiej EN 853. Jest to główny profil produkcji, który związany jest zarówno z produkcją węży przeznaczonych dla tradycyjnej hydrauliki siłowej, jak i z wężami hydraulicznymi przeznaczonymi na rynki górnicze. Węże górnicze są produktem specjalistycznym charakteryzującym się trudnopalnością oraz antyelektrostatycznością. Potwierdzeniem wysokiej jakości tych produktów jest certyfikat na znak bezpieczeństwa B, wystawiony przez Główny Instytut Górnictwa.
Stomil Bydgoszcz produkuje również węże, które są wykorzystywane w licznych branżach, zarówno w rolnictwie, jak i przemyśle, budownictwie. Zastosowane technologie pozwalają wyprodukować węże o oryginalnej, dedykowanej charakterystyce do wykorzystania w najbardziej specyficznych warunkach. Dzięki naszej bardzo szerokiej ofercie węże Stomilu trafiają do bardzo wielu branż. Dużym zainteresowaniem naszych klientów cieszą się płyty gumowe. Długoletnie doświadczenie i szerokie możliwości produkcyjne Stomilu Bydgoszcz umożliwiają produkcję płyt gumowych w bardzo szerokim asortymencie według indywidualnych oczekiwań klienta. Naszym klientom proponujemy następujące typy płyt gumowych: wulkanizowane, mieszanki niewulkanizowane oraz płyty podeszwowe. Produkujemy także wykładziny gumowe z moletem krążkowym oraz ryflowane, produkowane w trzech typach: ogólnego przeznaczenia, olejoodporne i odporne na warunki atmosferyczne. Znajdują one szerokie zastosowanie w pojazdach oraz różnego rodzaju pomieszczeniach. Stomil Bydgoszcz ma także wieloletnie doświadczenie w produkcji profili gumowych. Kilka tysięcy wzorów sznurów profilowych umożliwia wykonanie najbardziej złożonych projektów. Produkujemy sznury o różnych przekrojach: okrągłych, trapezowych, prostokątnych, kwadratowych, z mieszanek na bazie SBR, EPDM, CR i silikonu. Przy produkcji profili gumowych posiadamy praktycznie nieograniczone możliwości produkcyjne. Ofertę Stomilu Bydgoszcz uzupełnia galanteria gumowa. Jesteśmy wiodącym w Europie producentem m.in. gum strzykowych do dojarek. Nasze doświadczenie oraz możliwości produkcyjne stwarzają pole do realizowania najróżniejszych artykułów formowych, które mają zastosowanie zarówno w różnych gałęziach przemysłu i techniki, jak i w gospodarstwach domowych. Bydgoskie Zakłady Przemysłu Gumowego Stomil S.A. to firma, która swoje kilkudziesięcioletnie doświadczenie wykorzystuje do realizowania bardzo złożonych technologicznie zleceń klientów z wielu krajów na całym świecie. A pozycja krajowego lidera w produkcji węży hydraulicznych jest tego najlepszym przykładem.